Momorda, momorda, momorda. Siemanko, z tej strony Momorda, a dzisiaj przegląd pierwszego wydania w tym roku magazynu LEGO Ninjago Legacy. Na początku muszę was ostrzec przed ceną, która wzrosła o pięć złotych, przez co nie kupię następnego numeru, ale o tym później. W samym magazynie znajdziemy komiks, dwa plakaty i szczerze ten tutaj podoba mi się bardziej. Również są w nim informacje o Roninie i Kolu, informacje o szóstym sezonie, jest też pokazanie smoka Kaja z pierwszego sezonu, no muszę przyznać, że jest to ciekawy zestaw. I o co mi chodziło z tą ceną na początku? Otóż za dwa wydania płacimy pięćdziesiąt złotych, a za taką cenę jest mech Zaina z Iwo, a w kolejnym numerze będzie Zain Iwo z tego zestawu, więc no nie wiem, jak znajdę ten zestaw w dobrej cenie to go kupię, a jak nie to kupię magazyn. Co do obecnego dodatku to powiem, że jest fajnie. Kola w tej wersji mam pierwszy raz, więc cieszę się, że w końcu zdobyłem tą figurkę. Dodatkowo mam również taki młot, więc jest spoko. Z tyłu również jest ciekawie, no i również mi się podoba. No a cały magazyn mimo swojej ceny jest wyjątkowo dobry, więc polecam go cieplutko i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Z tyłu jeszcze dokończenie zbroi, więc wygląda bardzo dobrze, a jako broń Ronin dostał dwie katany, więc...
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Ale sama figurka jest wystarczająco dobra. Jeszcze jako prezent dostajemy kartę z Zainem i saszetę nowych kart z piętnastego sezonu. No a cały magazyn mimo swojej ceny jest wyjątkowo dobry, więc polecam go cieplutko i do zobaczenia w kolejnym odcinku.